Zawodnicy Victorii odnieśli cenne zwycięstwo w ramach dwudziestej siódmej kolejki piątej ligi. W sobotę dwudziestego siódmego maja ostrzeszowianie wygrali na wyjeździe z Wartą Śrem dwa do jednego, która również walczy o utrzymanie. Spotkanie miało duże znaczenie dla obu walczących drużyn i całego układu tabeli, stąd od początku widać było determinację i wolę walki. Początek należał jednak do gospodarzy, którzy nie potrafili wykorzystać swoich szans. W trzydziestej trzeciej minucie to ostrzeszowianie otworzyli wynik meczu. Stało się to za sprawą niezwykle mocnego uderzenia Marcina Tomaszewskiego z rzutu wolnego. Do przerwy wynik nie uległ już zmianie i Victoria prowadziła jeden do zera. Przyjezdni w drugiej połowie nie zamierzali skupić się tylko na obronie, ale próbowali wyprowadzać akcje, które pozwoliłyby im podwyższyć wynik. Również zawodnicy ze Śremu musieli szukać bramki, ale na ich drodze stawał dobrze dysponowany Kacper Dziuba. W siedemdziesiątej piątej minucie gospodarze doczekali się upragnionego wyrównania. Mateusz Pietrowski wykorzystał dośrodkowanie i z najbliższej odległości umieścił piłkę w siatce. Radość nie trwała długo, bowiem Victoria odpowiedziała w najlepszy możliwy sposób i to już minutę później. Marcin Tomaszewski okiwał bramkarza i nie miał problemu ze zdobyciem gola. Podopieczni Józefa Klepaka wyprowadzali jeszcze groźne kontry. Po jednej z nich Mateusz Obsadny uderzył nawet w poprzeczkę. Mimo że emocje towarzyszyły wszystkim do samego końca, to Victoria dopisała do swojego konta kolejne trzy punkty i jej sytuacja w tabeli z meczu na mecz poprawia się coraz bardziej.
Ciężki mecz, ciężki bój, natomiast wychodzimy, wychodzimy obronną ręką i no i co? Zostały trzy mecze, tak jak już wcześniej wspominałem, ja cały czas wierzę w to utrzymanie, myślę, że ten cel zrealizujemy i, i, i na to ciężko pracujemy.
Ciężki mecz, daliśmy siebie bardzo dużo. Pogoda też nie była łatwa, ale zwycięstwo jest ważne, bo nas przybliżyło do tego środka tabeli. Myślę, że w następnym meczu u siebie musimy też powalczyć o trzy punkty. No i ten światełko tego utrzymania może faktycznie być, już się rozjaśnić.
Przegraliśmy ważne spotkanie, założyliśmy sobie w szatni, że mecz jest o siedem punktów i, i tutaj trzeba to wywalczyć jakkolwiek się da. Dlaczego siedem punktów? Bo wiedzieliśmy, że jak wygramy to spotkanie, to, to oddalimy się o siedem punktów od tej strefy, od Ostrzeszowa przede wszystkim i, i taki był cel. Nie udźwignęliśmy tego i zostały nam dwa mecze, pewnie walka do końca. Zobaczymy.
Victoria w pierwszą sobotę czerwca w Ostrzeszowie zmierzy się z G K S-em Rychtal.